Cześć, z tej strony Red Plus kanału KANAPOWY KOMANDOS. Witam Was dzisiaj serdecznie wraz z Dariuszem. Ci z Was, którzy go znają, to go znają, a ci z Was, którzy go nie znają, to mają okazję go poznać. Niezwykle miły, sympatyczny, uczynny, ciepły człowiek i tych złych, złych rzeczy nie mogę powiedzieć, bo jeszcze nie znam.
No ciepły to trzeba było sobie darować.
<laughs> Może generalnie tam kogoś zakopał gdzieś w lesie, w czarnym worku, ale nie wiem, nie znam się na tym i nie będę głęboko wnikał, bo też mógłbym tam trafić. Witamy Was dzisiaj z trasy do naszej pięknej stolicy i nie jest to, broń Boże, Warszawa, tylko jedziemy do jednej z pierwszych stolic Polski, czyli do Poznania. Dla tych z Was, którzy interesują się historią, nie jest to dziwna wiadomość, że Poznań był stolicą Polski, a dla tych, którzy nie mają o tym pojęcia, informuję, że w podręcznikach do historii nie do końca mówią prawdę, dlatego że kiedyś stolica kraju była tam, gdzie urzędował w danym momencie książę. Ponieważ Mieszko I i Bolesław Chrobry raczej podróżowali sobie po kraju, odwiedzając różne miejsca, także jak to parafrazując powiedzenie z Czterech Pancernych, tam gdzie my, tam granica, w przypadku książąt piastowskich, tam gdzie my, tam stolica. Zapraszam serdecznie na film.
Zapraszamy serdecznie.
Ty też zapraszasz?
Oczywiście, jak najbardziej.
No to przepraszam. Darek zaprasza, ja zapraszam. Mam nadzieję, że zapraszamy.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
No, muszę się przyznać, że minęło troszeczkę czasu. Od godziny 6 rano w drodze, jest godzina 9 z groszami, niedługo otwierają Muzeum Broni Pancernej. Samochód już udało nam się zaparkować, parking otwarty. I nie będę ukrywał, że spotkaliśmy się tutaj na dzień dobry jeszcze przed otwarciem muzeum z bardzo miłą obsługą. Nie dość, że wpuszczono nas troszeczkę wcześniej na sam teren muzeum. Tutaj zresztą, żeby nie być gołosłownym, za mną plansza oraz druga plansza. To jeszcze dodatkowo muszę się pochwalić, że udało mi się do kolekcji uzyskać kolejną narzepkę. No nie będę kłamał, ale jest to bardzo cenna rzecz i na pewno się przyda. Jeżeli oczywiście będzie można kupić w środku, to też postaram się kupić jeszcze jedną. Darek też pewnie będzie chętny. Ale już Mały suwenir z drogi jest. Tutaj pokażę wam jeszcze z zewnątrz na razie, jak wygląda cały teren. No już można wejść, ale kasy jeszcze zamknięte, dlatego też na razie stoimy. O, a tam daleko w czerwonej kurteczce Darek. Darku, czy możesz pomachać? Ja też macham. <laughs> Tu jeszcze taka drobna ciekawostka przed wejściem. Zauważcie, że witani są goście wszelacy. Zarówno tacy, którzy przyjeżdżają autobusem, motocyklem, samochodem, jak i generalnie zapraszamy też militarystów oraz przedstawicieli z innych cywilizacji. Ja myślę, że może nie do końca jest to dobre muzeum, żeby zaprosić przedstawicieli innych cywilizacji. Wolelibyśmy raczej pokojowo się pokazać. No ale z drugiej strony chwalimy się tym, jak zawsze, co mamy dobrego. Co mogę powiedzieć? No tylko tyle, że za mną już pierwszy pociąg z turystami. Gdzieś już pewnie rozleźli się po terenie i ich nie mogę znaleźć. Ale najzimniej pewnie było tym, którzy jechali na otwartych lorach. No ale zobaczcie, jak ludzie są zdesperowani, żeby dostać się do tego muzeum i żeby zwiedzić ekspozycję pancernych mastodontów. Okej, jesteśmy w tej chwili w środku już przy kasach. Czekamy na otwarcie. Na szczęście ciepło, <laughs> sucho i przytulnie, dlatego też nie musimy się martwić o to, że rączki nam będą marzły.
Dobry. Są jakieś bilety?
Bardzo, bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne miejsce. Tu jest sklepik, kawiarenka, co prawda jeszcze nieczynne. Zobaczymy, jak później się to wszystko sprawdzi. Ale robi naprawdę imponujące wrażenie. Biorąc pod uwagę wszystkie te muzea techniczne, gdzie sypie się tynk ze ścian, jest tu dość czysto, jasno i sympatycznie.
Kartą?
Tak. Co ja mogę powiedzieć? No, mogę tylko tyle powiedzieć, że bileciki, jakie dostaliśmy, bardzo gustowne. Mam nadzieję, że nie są jednorazowe. Będzie można je oddać i znowu wykorzystać. Ale fajna rzecz. A tu jeszcze mamy. Tu jeszcze mamy bilet. Ojej.
Ale to trzeba wrzucić i oddać potem, z tego co czytam.
Wrzucić?
Prosimy przyłożyć kartę do czytnika przy wejściu oraz wrzucić kartę do wrzutni przy wyjściu.
Tu jeszcze mamy. O.
A ten jeszcze, toalety są jakieś, tak?
Widziałeś? Taki jakiś kod kreskowy.
Ale to chyba no.
Muszę wam powiedzieć, nie, mi się wydaje, że to chyba się ten kod odbije na bramce.
Byle nie na czole.
<laughs> Nieważne.
Dobra, 10.
Dobra, idziemy zwiedzać, możemy zaczynać. Czas start. Dobra, zbliżamy się powoli do wejścia. Wejście, mam wrażenie, jest tak zrobione jak w jakichś kolejkach górskich, że trzeba przyłożyć właśnie ten bilet z kodem i wchodzimy.
Przykładamy kod, tak? Dzień dobry.
Dobry?
Nie, te kolorowe karty.
Te plastikowe?
Tak, te plastikowe.
Mhm. A, to fajnie.
Wie pan, jak się człowiek wyrwie ze wsi, to troszkę techniki. Tracimy się.
Proszę bardzo, mamy na szczęście tutaj przewodnika.
Będę tu do tego, jak przechodzicie. A potem przy wyjściu to te kolorowe karty tutaj wrzucacie.
Mamy przewodnika, gdzie...
Okej.
I według alfabetu A, B, C i D.
Okej. Okej.
No, trochę techniki. Człowiek przyjedzie z jakiejś dziczy i potem nie wiadomo, co ze sobą robić. Dobra. Idziemy dalej.
A.
Skoro kolega Darek mówi, że zaczynamy od A, to zaczynamy od A.
Nie kolega Darek, tylko zostaliśmy tak poinformowani.
Jesteśmy w tej chwili w hangarze numer A. Jest to ekspozycja dotycząca broni do 1939 roku. Postaram się na szybko Wam pokazać niektóre eksponaty, znaczy właściwie wszystkie eksponaty, bo się przejdę, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem zafascynowany tym, co tutaj widzę. Począwszy od repliki czołgu FT, skończywszy na T-34, który grał w serialu Czterej Pancerni jako przekrój do kręcenia filmu z wnętrza wozu, znaczy scen z wnętrza wozu. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Już Wam pokażę, co znajduje się tutaj w środku.
Na łąkach kaczeńce, a na niebie wiatr, a my na wojence oglądamy świat. Na łąki wrócimy, tylko załatwimy parę ważnych spraw. Może nie ci sami wrócimy do mamy ze szkolnych ław. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzu. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, rudy i nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni po wiosenny bez.
Cóż ja powiem, sala B, czyli pojazdy głównie rosyjskie, radzieckie właściwie z okresu już II wojny światowej. Mamy tutaj dość duży przekrój od czołgu T-70 do działa pancernego Su-152. I mój faworyt, którego uwielbiam, to jest Józef Stalin 3. Za chwileczkę dłużej się przy nim zatrzymam. Będziemy też widzieli tutaj niemieckiego Sztuga czwórkę, co też jest ewenementem, jest to bardzo rzadkie działo. No i co? I obejrzyjmy, co tam się znajduje.
Już tydzień trwa śmiertelny bój, o wspólną wolność sprawa, hasło i odzew twój i mój. Stalingrad i Warszawa, przeciw nam obu tygrysie kły, ognia w tygrysa ja i ty, ognia w tygrysa ja i ty, ognia ja i ty. 10 sierpnia upalny dzień, ziemia pod stalą zadrży, trzecia kompania przez dymów cień wali w pancernej szarży. Przed nimi lśni tygrysi ząb, tygrysa bierz na cel i rąb, tygrysa bierz na cel i rąb, w tygrysa z działa rąb. Na polach rosną wybuchów krze, kule dzwonią jak szklanki, pierwsza brygada lawiną prze. Do szturmu na studzianki, kruszy i łamie tygrysi ząb. Tygrysa bierz na cel i rąb, tygrysa bierz na cel i rąb, w tygrysa z działa rąb.
Okej, jesteśmy w tej chwili w kolejnej w kolejnej hali, która zawiera Już eksponaty z lat około 60., 70. Tutaj proszę bardzo, jeden eksponat mi tutaj łazi. O, już uciekł. To chyba był jeżdżący. Nie, bo mówię, właśnie pokazywałem ciebie jako eksponat z lat 60., 70. i to ten jeżdżący.
Dokładnie. Mówiłem ci, że bardzo się obawiam tego, że jak wyjdę, taki stary jestem, że alarm się załączy z tego muzeum.
Znaczy alarm jak ten, ale że cię kuźwa na lawecie będą musieli wywozić.
Być może.
Tego się bójmy. Dobra.
Friends all tried to warn me, but I held my head up high. All the time they warned me, but I only passed them by. They all tried to tell me, but I guess I didn't care. I turned my back and left them standing there. All the burning bridges that have fallen after me, all the lonely feelings and the burning memories. Everyone I left behind each time I close the door. Burning bridges lost forevermore. Joey tried to help me find a job a while ago. When I finally got it, I didn't want to go. The party Mary gave for me when I just walked away. Now there's nothing left for me to say. All the burning bridges that have fallen after me, all the lonely feelings and the burning memories. Everyone I left behind each time I close the door. Burning bridges lost forevermore. Years have passed and I keep thinking what a fool I've been. I look back into the past and think of way back then. I know that I lost everything I thought that I could win. I guess I should have listened to my friends. All the burning bridges that have fallen after me, all the lonely feelings and the burning memories. Everyone I left behind each time I close the door. Burning bridges lost forevermore. Burning bridges lost forevermore.
Cóż, nic dodać, nic ująć. Niestety ostatnia, czwarta sala przed nami. No teraz już bardzo blisko współczesności oraz bardzo ciekawa ekspozycja kilku limuzyn, ale to zaraz sobie zobaczycie, bo naprawdę warto.
She sings from somewhere you can't see. She sits in the top of the greenest tree. She sends out an aroma of undefined lust. It drips on down in a mist from above.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want. You hear her calling everywhere you turn. You know you're headed for the pleasure bus, but the words get stuck on the tip of your tongue. She's the real thing, but you knew it all along.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
Look at you and your mouth is watering. Look at you and your mind spinning. Why don't we just admit it's all over? She's just the girl you want. She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
She's just a girl. She's just a girl.
The girl you want.
She's just a girl. She's just a girl.
Nie będę ukrywał, że część ekspozycji już mamy obejrzane. Zostało jeszcze parę pojazdów, które nie zmieściły się już w środku z tego względu, że brakuje przestrzeni dla nich. Dlatego też pokażę Wam kilka jeszcze najnowszych, czy też nabytków, które stoją na zewnątrz.
Gąsienicami zagrzebany w piach nad Wisłą, patrzę przez rzekę pustym peryskopem na miasto w walce, które jest tak blisko, że Wisły nurt frontowym staje się okopem. Rozgrzany pancerz pod wrześniowym żarem rwie do ataku się i pali pod dotykiem. Ale wystygły silnik śpi pod skrzepłym smarem i od miesiąca nie siadł nikt za celownikiem. Krtań lufy pusta łaknie znów pocisków smaku, a łyka tylko tłusty dym z drugiego brzegu. W słuchawkach spiętych hełmofonów krzyk Polaków. I nie wiem czemu rzeki tej nie wziąłem z biegu. Dajcie mi wgryźć się gąsienicą w fale śliskie i ogniem swoim.
Cóż można powiedzieć? No, kończymy już powoli wizytę w Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Nie będę ukrywał, że naprawdę, naprawdę tak niesamowitych, miłych, sympatycznych oprowadzających to chyba jeszcze w żadnym muzeum nie spotkałem.
Dziękujemy, do widzenia.
Można by tutaj spędzać godziny na rozmowach i dowiadywaniu się szczegółów o różnych eksponatach, ale niestety czas goni nas, także lecimy dalej.
To ja, to ja, to ja. Słyszysz? Wołam ciebie, ja, brzoza. Moje listki potargał wiatr. Za białymi plecami pożar. Poprzez noce i dnie czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, żyj. Poprzez noce i dnie czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, przyjdź, przytul mnie. To ja, to ja, to ja. Słyszysz, wołam ciebie, ja płomień z iskry burzy, z okruchów gwiazd. Miły, nie bój się, weź mnie w dłonie, płomień wije się, gnie, czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, żyj. Płomień wije się, gnie, czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, przyjdź, przytul mnie.
To ja, to ja, to ja. Słyszysz, wołam ciebie, ja łąka, świeżą trawą pachnący świat. Nad nim obłok i lot skowronka. Trawa drży w cichym śnie, czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, żyj. Trawa drży w cichym śnie, czekam, przyjdź, przytul mnie, czekam, przyjdź, czekam, przyjdź, przytul mnie.